Dobra, Ania, o, też jesteś już. Chodźcie szybko, szybko, bo nam autobus ucieknie. Szybko, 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 dziewczyny. Rozalia! O, jesteśmy. Proszę siadać na miejsca. Dobra, może usiądziemy tutaj? W tych poczwórnych. Dobra. Okej. Jak tam było w szkole, Ania? Co dzisiaj zaczęliście robić? Dzisiaj mieliśmy ułamki. Aha. Jak tam w pierwszej liceum? Dobrze, a u ciebie, Rozalia, fajnie? W piątej klasie? Fajnie. Mam nadzieję, że za chwilę dojedzie. Mam nadzieję, że za chwilę dojedziemy do domu. No. Ja bym już bardzo chciała być w domu. No ja też. Przystanek, ulica Kwiatkowa. O, jest. O, jest nasz dom. Dobra. To wychodzimy. Chodźcie. O, dziewczynki, jesteście już, fajnie. Siadajcie, zaraz będzie obiad. Dobra, dobrze, mamo. Odłóżcie tylko plecaki do pokojów. Okej. Gdzie ja mam plecak położyć? Może tutaj. O, tutaj będzie dobrze. Chodźcie już na obiad, dziewczyny. A ja już dawno wróciłem z przedszkola i ja się bawiłem, a wy się uczyliście. Ha, ha, ha. Igor, przestań się wyśmiewać z dziewczynek. No dobra. Okej, to siadamy tak jak zawsze, nie? No. O nie, ja muszę siedzieć w tym moim foteliku. Dobra. Poczekajcie, ja robię obiad dzisiaj. Dzisiaj na obiad będzie zupa mleczna. Okej. Jakieś składniki. Aha. Dobra. No, gotowe. Dziękujemy. Dobra, naleję.
Dobra, okej, już jest wypita cała zupa mleczna. Znaczy zjedzona? Tak, wszyscy już zjedliśmy. No dobra, no to wracajcie tam do swoich tych waszych zajęć, czy coś czegoś takiego. Ja muszę wziąć poszkolną kąpiel z bąbelkami. Ech. Wrócę znowu czysta, pachnąca, najpiękniejsza. Szampon. Nie no, nie chcę znowu wołać Rosalii. No dobra, to się będę wspinać. Oj. Oj. Dobra, jest. Dobra, koniec. Ło, wylało mi się trochę. Dobra, idę odłożyć ręcznik. Ło, au! Au! Ała! Co się tam dzieje? Au! Laura! Ała! Co się stało? Poślizgnęłam się na szamponie. Daj rękę. Au, au, au! Umiesz chodzić? Au, nie. Max! Co się znowu stało? Laura chyba złamała nogę. O nie! Dziewczynki i córeczki, synku. Tak? Laura chyba złamała nogę. Musimy jechać do szpitala. O nie, moja siostra. Au, au. No, chyba musimy pojechać. Tylko nie musimy wszyscy. Kto chce jechać? Ja. No to Rosalia, pojedziesz ze mną. Tata też? Znaczy, dobra. To tata zostanie z Anią i Igorem, tak? Tak, zostanę. I jakby co, to możesz przyjechać do nas. Okej. Co robimy? Bawimy się. No dobrze. Tylko jak Laura będzie miała złamaną nogę, to nie przeszkadzajcie jej, dobrze? Dobrze. W sumie nie możecie jej nigdy przeszkadzać. Pogramy w piłkę. Okej. Ania broni. Dobra, a my jedziemy do tego szpitala. Chodźcie. Chodź, Laura. Ja cię będę podtrzymywać. Au, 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 au. Chodź, Rosalia. Idę.
Fuj, ale tutaj śmierdzi coś zgniłym jabłkiem jakby. Laura, nie narzekaj znów. Ała. Że ja mam niby tutaj siedzieć z tym małym chłopczykiem? Laura! Chodź, siadamy. O, o. Rosalia, są jakieś książki dla ciebie. Jak ci się będzie nudziło, to możesz przeczytać. O, jest! Super! Dobra, przeczytam to. No dobra, to może tutaj usiądę sobie. Weźmiemy tylko numerek. 1. To będziemy jako pierwsi, to super. Numerek 1! Oto my! Rosalia, poczekaj tutaj. Okej. Jak będziesz potrzebna, to po ciebie przyjdę. Dobra. A. Dobra, to na piętro. Piętro, piętro. Oj. O nie, bandaż. To piętro, piętro, piętro. Nie wiem, które piętro. Tak szczerze. Przepraszam bardzo, a pan wie, na jakie piętro iść ze złamaną nogą? Na piętro pierwsze. Dobrze, dziękujemy panu. Okej, dziękujemy. Chodź, Laura. Oj, Laura. Dobra, chodź, Laura. Dobra, chodźmy się najpierw zbadać. Tam gdzieś? Nie, tam jest weterynarz. Nie, to chyba tam musimy iść. Dzień dobry. Dzień dobry, pan jest lekarzem? Nie, świętym Mikołajem. Ale tak na serio. No lekarzem jestem. A na jaką salę ze złamaną nogą? Tam, w prawo. Dobrze, dziękujemy. Przepraszamy bardzo, nie przeszkadzamy? Nie, nie. Bo moja córka chyba złamała nogę. Dobrze, to proszę tutaj, to proszę do mnie. Chodź, Laura. Połóż się. Ble, ale to jest brudne. Ja tutaj nie będę leżała. Nie narzekaj, Laura. Panią proszę o wyjście. Dobrze. Córka poniżej 12 roku życia? Nie. Ile ma lat? 15. Dobrze. To zasuwamy. I zaczynamy. Ale ja się boję, dobra. Może schodzę do Rozali tam na dół. Dobra, tak, zejdę do Rozali.
Dobrze, my sobie obejrzymy twoją nogę. Boli cię? Au, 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 tak. Dobrze. Zrobimy ci prześwietlenie. Gdzieś do tamtej sali, przepraszam. Połóż się tutaj. Dobrze. Ale to jest brudne i mokre. Tu się chyba ktoś posikał. Nie, nie, takie są już te wózki. Ja nie będę na takim wózku leżała. Chcesz, żebym ci wyleczył tą nogę, czy nie? No chcę. Tam jest prześwietlenie. Tam jest prześwietlenie, dziewczynko. Tutaj. Dziewczynko, ja mam 15 lat, proszę pana. Proszę. Dobra, proszę. Tak, wyniki. Gdzie są wyniki? Tak, złamana noga. A jak to się stało? Poślizgnęłam się o wylany szampon na podłodze. Aha. Dobra, wstawaj. Au, no, połóż się. Okej. To najpierw mi pan każe wstawać, a potem się położyć. To co w końcu mam robić? No to, co ci każę teraz zrobić. Pan mi nie może rozkazywać. Jestem lekarzem. Proszę nie narzekać. Przyniosę ci wózek, czekaj tutaj. Wózek. To widziałem jakiś taki różowy. Zielony. Dobra, mogę jej dać taki. Mogę jej dać taki. Proszę bardzo, wózek. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dobrze, to ty... Au. Dobrze, to ty możesz teraz zejść sobie do mamy. Do widzenia. Do widzenia. Oj, próbuję się poruszać. O, mama, hej! Cześć, Laura. Hej. A, jeszcze zapomniałam coś powiedzieć czegoś. Proszę zaczekać. Na trzecim piętrze są okule. Proszę je wziąć. Dobrze. Dobra. Okej, to ja wracam do pracy. Okej, czyli na piętro 3. No tak, tak jak pan powiedział, lekarz. Dobra, jesteśmy, chodź. Chodź, Laura. Już idę, ale to rozsypane. Co to tornado przeszło? Nie wiem, dziwny ten szpital. O, jest prysznic. Dzień dobry. Dzień dobry. Złamana noga? Tak. Dobrze, proszę się położyć. Au.
Dobra, sprawdzimy. Sprawdzimy jeszcze uszy. No dobrze, to proszę w tamtą stronę. Tam są okule jakieś. Dobrze. Podam ci wózek. Proszę. Dziękuję. Co to ma być? Laura! Co to ma być za okule? Były różowe jeszcze, ale już wzięte. Co? Jak to były różowe? Były różowe? Naprawdę były różowe? To ja już wolę na tym wózku jeździć. No to na wózku będziesz jeździć, proszę bardzo. Tylko noga ma odpoczywać po prostu. Nie no, nie wierzę. Takie okule. Z takim czymś ma człowiek łazić. No to będziesz na wózku jeździć, mówię ci. Chyba że gdzieś są te okule, to spróbuję ich poszukać. Może. Chyba że znajdę coś jeszcze dla ciebie. Jakieś ubranie. Nie, żadnych ubrań nie chcę takich. Jakichś lekarskich. No dobrze, to obejdzie się bez takich. To obejdzie się bez takich ubrań. Niech będzie. No dobra, ale po prostu ma noga odpoczywać. Musisz po prostu jeździć na wózku. Dobrze. Do widzenia. Do widzenia. Wracam do mojego biura. Wiem, że jest nieważny kolor okuli, ani jak wyglądają. Wiem, ale ja nie będę się w czymś takim pokazywać w szkole. Rozumiesz, mama? To do szkoły nie będziesz chodziła. Nie. Mam ci wrócić po te okule? Nie. Już wolę na tym wózku jeździć. No dobra, no to jeździsz na wózku. Dobra, idziemy do Rozalii i jedziemy do domu. Okej. Dobrze, to idziemy. Tutaj gdzieś córka była w poczekalni. O, jesteś, Rozalia. Dobrze, akurat przeczytałam tą książkę. Ło, nie, Laura. Niestety będę jeździć na wózku. Ale miałam do wyboru stare okule od chyba 90-latka. Laura, no weź już nie narzekaj. Okule jak okule. Ale wolałam różowy wózek. Mam różowy. I nie miałam zamiaru, żeby po prostu się pokazać w takich okulach w szkole. No to masz wózek, o co ci chodzi? Dobra, chodźmy już do domu, bo to dzisiaj taki zwariowany dzień trochę jest. No.
Oby się nic poważnego Laurze nie stało. No. O, wy już jesteście. No. Co ty, Laura, na wózku? Miałam do wyboru jeszcze stare brązowe kule. To co myślisz, że to lepsze, różowy wózek czy takie kule? Nie no, różowy wózek, sztos. Cześć. Cześć. Jadę do swojego pokoju. Jestem królową na moim tronie. Ciemno już się robi. Muszę wziąć kąpiel. Jak ja mam w wózku kąpiel wziąć? Poradzisz sobie. No dobra. Tylko nie wylewaj już szamponu. Dobra. A. Okej, to muszę powoli do wanny. O, i siedzę. A, nie zapomniałam się przebrać. Rozalia! Co? Nie mów, że teraz mnie będziesz do wszystkiego wykorzystywać. Nie, nie, tak jak zawsze. Podasz mi ręcznik? Tak, proszę. Dziękuję. Dobra, idę już spać. No, ja też. Ty też, Igor, idziesz już spać. A powiesz mi bajkę, mama? Tak. Dobra, idę. Chodź, Igorku, do spania. Był sobie smok. Dobra, idę szybko do tej wanny. O, jest. Jestem. Okej. Okej. Okej, już. Okej. Jestem. O! Rzuciłam ręcznik i trafiłam. Znaczy rzuciłam na półkę. Dobranoc, tato. Słodkich snów, Laura. Okej, jestem. Jak ja wejdę na górę? Rozalia! O, co się dzieje? Jak ja mam wejść na górę? Podsadzisz mnie? Tata niech cię podsadzi. Nie mam tyle siły. Tata! Co? Podsadzisz mnie na górę? Czemu ty sobie nie wzięłaś takiego łóżka jak Rozalia na dole? O, proszę bardzo, jesteś. Dzięki, tato. Dobra, a wózek księżniczki to tutaj. Daj mi pod łóżko. Dobra. Przy tej sukience, nad którą pracuję. Okej. Chodźmy już spać. Ej, chodźmy już spać. Dobra, Igor też już zasnął. A musiałam mu chyba 3 bajki opowiedzieć, żeby w końcu zasnął. Potajemnie pod kołdrą schował autka, żeby się nim bawić w nocy. Aha.